Lata lecą, a wy stajecie się coraz lepsi. Działacie prężniej, rozwijacie się. siedemdziesiąt pięć lat istnienia na polskim rynku optycznym to powód do świętowania. Już za moment, już za chwilę długo wyczekiwane wydarzenie. E-urodziny J Z O S A. Takiego przyjęcia nie możesz przegapić.
Szanowni Państwo, drodzy klienci, partnerzy, współpracownicy, nasza załogo z J Z O. Jestem bardzo dumny, że razem możemy wspólnie świętować siedemdziesięciopięciolecie naszej firmy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku jako państwowa wytwórnia optyczna nasza firma rozpoczęła swoją działalność. To już trzy pokolenia, które tworzą polski rynek optyczny. Bardzo dziękuję naszym partnerom, optykom, którzy w każdym zakątku Polski każdego dnia dbają o wzrok milionów Polaków. Również bardzo dziękuję naszym wszystkim współpracownikom, którzy przez te wszystkie lata tworzyli wspaniałą firmę. J Z O to zaawansowana technologicznie firma. To jedno z najnowocześniejszych laboratoriów i w Polsce, i w Europie. Ale to nie tylko działalność biznesowa, ale również działalność charytatywna. Tworzymy kampanie, które wspierają dzieci i młodzież w profilaktyce wzroku. siedemdziesiąt pięć lat historii J Z O, polskiego eksperta optycznego. Zobaczcie, jak to się potoczyło.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na wyjątkowym wydarzeniu. To dzisiaj wspólnie z Państwem chcemy świętować siedemdziesięciopięciolecie istnienia firmy J Z O. Z tej okazji przygotowaliśmy wiele niespodzianek. Chcemy pokazać Państwu miejsca, które do tej pory nie były szeroko dostępne, a mamy nadzieję i jesteśmy przekonani, że na pewno Państwa zainteresuje. Zapraszam wszystkich serdecznie do wspólnego świętowania urodzin J Z O razem z nami. Jak Państwo widzieli, przez cały ten czas firma J Z O ulegała ciągłym modyfikacjom. To olbrzymie inwestycje w park maszynowy, ciągłe udoskonalanie jakości produkcji, tak abyśmy mogli jeszcze szybciej i jeszcze bardziej zaawansowane soczewki dostarczać naszym wspólnym klientom.
Wspólnie tworzymy polski rynek optyczny.
Ale to nie tylko nasza praca, ale również pasja. Dziękuję Wam, optykom, za to, że jesteście z nami. Bardzo dziękuję również naszym współpracownikom, którzy tworzyli, tworzą i będą tworzyć sukces naszej firmy w przyszłości.
Uważam, że zespół J Z O jest największą wartością naszej firmy, a relacje, jakie panują między współpracownikami, mogą stanowić za przykład dla, dla wielu firm. Dlatego z okazji siedemdziesiątych piątych urodzin J Z O przede wszystkim chciałem pogratulować J Z O, życzyć dalszego rozwoju i pozdrowić wszystkich pracowników, byłych i obecnych.
Mamy bardzo dużo ludzi, którzy są nietuzinkowi, wyjątkowi i tworzą niesamowitą atmosferę, zarówno w pracy, jak i poza nią.
Dziękuję, że mogę wykonywać pracę, którą kocham i która jest moją pasją, oraz otaczać się ludźmi, e, którzy mają ogromną wiedzę optyczną i oddają ogromne zaangażowanie w to, co robią. J Z O to lepsze spojrzenie na świat. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.
Nie o sobie będę chciał powiedzieć, lecz o wspaniałej kobiecie. Tak, tak, dobrze słyszycie. O kobiecie. Tą kobietą jest spółka J Z O S A. Cóż to za kobieta? Innowacyjna. Trzeba powiedzieć też czasami uparta, ale zawsze osiąga swój cel. Jak to kobieta lubi się stroić w różne dodatki. A to satis, jeden albo dwa, albo więcej. Lakier, nie ukrywam, że dobrze trzyma. Niesamowita liczba kolorów, a o technologiach już nie wspomnę. Teraz przyszedł okres, kiedy należy w odpowiedni sposób celebrować Twoje osiągnięcia i historię. Z okazji Twoich urodzin, bardzo dostojnych urodzin, jubileuszu, życzę Tobie, abyś jako brylant była najjaśniejszym kamieniem w naszej koronie. Bo koroną nosi tylko królowa, a królowa jest tylko jedna. Ty jesteś tą królową.
Japońska precyzja Nikon, między innymi dzięki platformie obliczeniowej Note, na którą każda soczewka trafia, aby obliczyć, w jaki sposób wykonać daną soczewkę. Tych parametrów obliczeniowych jest ponad dwanaście. Dodatkowo powłoki nanokrystaliczne Nikon. One również wyróżniają się na rynku dzięki między innymi temu, że potrafią w szerszym zakresie filtrować odbite światło od powierzchni soczewek okularowych. Soczewki Nikon obrabiane są diamentową końcówką. Dzięki temu proces ten jest jeszcze bardziej dokładny i pozwala na oddanie precyzji, z jaką mierzy się Nikon od zawsze. Między innymi dlatego na dzisiaj tylko pięć laboratoriów na świecie jest w stanie wykonywać te soczewki. W Polsce produkty Nikon dostępne są w najlepszych salonach optycznych. Od ponad czterdziestu lat w ofercie J Z O znajdują się soczewki fotochromowe. Od ładnych kilkunastu jest to oferta inteligentnych soczewek Transitions. Ważne, bo dwa tysiące dwudziesty rok to rok wprowadzenia nowej generacji ósmej właśnie tego produktu na rynek. Z kolei od dziewięćdziesiątego piątego roku na stałe w portfolio J Z O znalazły się soczewki barwione. Możemy wykonać każdy dowolny kolor soczewki, a sam proces barwienia trwa około godziny.
Wieloletnie doświadczenie w zakresie powłok antyrefleksyjnych również pozwala nam pochwalić się tą ofertą produktową. Między innymi powłoka Mystic, która jest niewidoczną, jedyną powłoką o szczątkowym odbiciu resztkowym. Z drugiej strony nie zapominamy o tym, co się dzieje dzisiaj w świecie cyfrowym, o tym, że coraz więcej osób spędza godziny, długie godziny pracując przy komputerach. Stąd między innymi oferta soczewek z materiału Blue V Expert, które pomagają uzyskać komfort pracy właśnie przy tego typu urządzeniach, lub opatentowana powłoka antyrefleksyjna Ideal Max Blue.
siedemdziesiąt pięć lat istnienia to powód niewątpliwie do dumy. J Z O jest polskim producentem soczewek okularowych, który może pochwalić się kilkudziesięcioletnią tradycją i równie długim doświadczeniem. Według ostatnich badań B C M M firma J Z O została wskazana jako brand top of mind. Co to oznacza? Oznacza to, że Polacy wskazali firmę J Z O na pierwszym miejscu wśród producentów soczewek okularowych. Oczywiście nie jest to dziełem przypadku. To efekt podejmowanych przez nas aktywności w środowisku optycznym, ale również licznych aktywności skierowanych do konsumenta w postaci kampanii edukacyjnych czy kampanii społecznych, ale również aktywność na uniwersytetach. Korzystając z okazji, chciałbym również wspomnieć o strategii J Z O, która przecież od lat wiąże się ze współpracą z państwem, czyli z polskimi niezależnymi optykami i która w ten właśnie sposób będzie kontynuowana w przyszłości. Jako polscy eksperci optyczni już od siedemdziesięciu pięciu lat wspieramy Państwa, w co bardzo wierzymy i na czym bardzo nam zależy, na najwyższym poziomie. Bardzo nas cieszy tak liczne uczestnictwo w organizowanych przez nas szkoleniach, zarówno tych merytorycznych, jak i produktowych, w naszych akcjach marketingowych, jak i programach motywacyjnych, które są przygotowane specjalnie dla Państwa. To, co się dla nas liczy jako dla polskich ekspertów optycznych, to także możliwość dzielenia się z Państwa wiedzą. W związku z tym utworzyliśmy Centrum Nauki J Z O, gdzie za pośrednictwem internetu możecie się Państwo połączyć z naszymi ekspertami z zakresu optyki, optometrii, ale także sprzedaży. Drodzy Państwo, drodzy optycy, bardzo się cieszę, że już od siedemdziesięciu pięciu lat razem współpracujemy oraz że wspólnie tworzymy polski niezależny rynek optyczny.
Oczywiście sercem naszej firmy jest laboratorium produkcyjne. To miejsce, które przechodzi ciągłe innowacje. To miejsce, które cały czas rozwijamy, tak aby dostarczać Państwu jeszcze bardziej doskonałe soczewki okularowe. O tym i o innych ciekawostkach opowie Państwu Artur, któremu w tej chwili oddaję głos.
Laboratorium J Z O to historia nieprzerwanego rozwoju, który w ciągu siedemdziesięciu pięciu lat ugruntował pozycję J Z O jako polskiego eksperta optycznego. Mamy się czym pochwalić. W ostatnim czasie przebudowaliśmy i zautomatyzowaliśmy większość działów produkcyjnych, dzięki czemu nasze laboratorium stało się jednym z nowocześniejszych w Europie. Obecny park maszynowy składa się z urządzeń pochodzących od największych światowych producentów, takich jak Satisloh, May System czy Schneider Optical Machines.
Oczywiście maszyny i infrastruktura to nie wszystko. Najmocniejszą stroną J Z O jest doświadczony i zgrany zespół pracowników. To oni stanowią o naszej sile i wyjątkowości. To dzięki ich wiedzy i zaangażowaniu możemy oferować soczewki o wyjątkowych konstrukcjach i uszlachetnieniach. Kolejnym działem, który przeszedł przebudowę, jest surfacing. Pracujemy obecnie tylko w technologii Digital Surfacing, inaczej zwanej Freeform. Jej zastosowanie pozwala na precyzyjne wykonywanie skomplikowanej powierzchni nowoczesnych soczewek. Proszę sobie wyobrazić, że mapa wycinanej powierzchni składa się z około tysiąca punktów, które są punkt po punkcie odwzorowywane na soczewce. Większość operacji oraz cały transport międzyoperacyjny w dziale surfacingu został zautomatyzowany. Poprawiło to wydajność oraz ułatwiło pracę operatorom. Dzięki tym zmianom nasza zdolność produkcyjna to około cztery tysiące soczewek recepturowych dziennie, a już pracujemy nad dalszym zwiększeniem naszego capacity. Dział uszlachetniania jest obecnie wyposażony w najnowocześniejsze, dostępne na rynku maszyny do nanoszenia powłok wielowarstwowych. Są to duże i szybkie aparaty próżniowe tysiąc dwieście D L X firmy Satisloh, które pozwalają w czasie osiemdziesięciu minut nanieść powłokę na sto sześćdziesiąt osiem soczewek. To z wykorzystaniem tych maszyn produkujemy zaprojektowane przez naszych inżynierów nowoczesne powłoki wielowarstwowe, potocznie zwane antyrefleksyjnymi.
Zapoznaliście się Państwo z procesem produkcyjnym. W tej części chcielibyśmy pokazać, w jaki sposób szybko i bezpiecznie dostarczyć kilka tysięcy soczewek dziennie do naszych wspólnych odbiorców. Zapraszam.
Witamy w Centrum Dystrybucji J Z O. tysiąc dwieście metrów kwadratowych powierzchni, czterdzieści tysięcy pozycji asortymentowych, półtora miliona soczewek w magazynie. Jeszcze dwadzieścia lat temu nasze zamówienia realizowaliśmy wagonami. Obecnie pracujemy z selektywnie wybranymi firmami kurierskimi. Każdego dnia z J Z O wysyłamy do tysiąca przesyłek do naszych klientów. Zarządzanie magazynem jeszcze kilkanaście lat temu odbywało się z fiszek asortymentowych, a magazynierzy szukali soczewek na półkach, posługując się nazwami produktów. Obecnie do obsługi magazynu wykorzystujemy kody kreskowe, a nasz system W M S niejako endomondo magazynowe, dzięki któremu skaner odszukuje zamówione soczewki według lokalizacji. W ostatnich miesiącach zakończyliśmy poważną rewolucję technologiczną, która polegała na wdrożeniu nowoczesnego systemu magazynowego do obsługi dystrybucji. System ten umożliwia terminową realizację Państwa zamówień.
Zespół Italoptika gratuluje J Z O tak zacnego jubileuszu.
Życzymy dalszych sukcesów w rozwoju firmy.
Realizacji ambitnych planów i zamierzeń. My ze swojej strony możemy zapewnić, że nie stracimy motywacji do dalszego doskonalenia się w rekomendacji produktów J Z O.
Życzymy kolejnych lat satysfakcji, motywacji i kreatywności.
Z okazji Państwa urodzin chciałabym złożyć najserdeczniejsze życzenia, ale póki to nie nastąpi, chciałabym zważyć na jeden bardzo ważny fakt. siedemdziesiąt pięć lat jest to bardzo duży okres czasu, gdzie można zaistnieć na polskim rynku optycznym i Państwu się to udało, czego gratuluję. Dziewięć miesięcy temu, kiedy otwierałam salon optyczny, nie miałam wątpliwości, że właśnie z Państwem chcę przede wszystkim współpracować i tak też się stało. Dlatego po dziewięciu miesiącach współpracy, znając Państwa pracowników i produkty, składam Państwu serdeczne życzenia. Przede wszystkim zadowolonych klientów, którzy noszą Wasze soczewki okularowe, aby każdy klient, który je nosi, czuł się komfortowo i bezpiecznie. Oraz pracowników charyzmatycznych i pozytywnie nastawionych do życia, którzy swoim właśnie wizerunkiem zachęcą do współpracy z Państwa firmą. I zdrowia, ponieważ ono jest najważniejsze, szczególnie w tym bardzo ciężkim okresie dla wszystkich. Pozdrawiam serdecznie.
W dniu urodzin życzymy kolejnych sukcesów, miłości do idealnego widzenia. Dbajmy wspólnie o doskonałą korekcję i ochronę wzroku przez kolejne siedemdziesiąt pięć lat. Życzę Optyk Miast.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, J Z O. Happy birthday to you.
Kochani, z okazji Waszego jubileuszu życzymy Wam dalszych sukcesów w rozwoju firmy, realizacji ambitnych planów i zamierzeń oraz wszelkiej pomyślności.
Życzymy również, aby dalsza współpraca przebiegała tak samo owocnie jak do tej pory.
Z najlepszymi życzeniami zespół salonów optycznych Rubikon.
Dziękujemy, że jesteście!
W imieniu swoim i milionów Polaków, o wzrok których dbacie każdego dnia, życzę Wam kolejnych lat tak niesamowitego rozwoju w branży optycznej. Jesteście niekwestionowanym polskim ekspertem optycznym.